Dzień dobry moi mili, witajcie w kolejnym odcinku naszej pięknej serii gier Zielonka, odcinek dwunasty. Na wstępie życzę wesołych świąt, wesołego aleluja i żebyście coś tam od zająca, haziołka, czy jak to tam nazywacie, dostali coś. Dostaliście jakiś prezent, jakiś farming albo coś, trochę późno to nagrywałem, za co przepraszam, ale no nie wyrobiłem się. Oraz życzę wam mokrego y, smingusa, dyngusa, że obfitego, pijanego też, nie? Wiecie, także jeszcze raz wesołego aleluja i wesołych świąt. Na wstępie, co my dzisiaj robimy, znajdujemy się na pięknej serii Bożej o nazwie Zielonka. Mamy drugiego czerwca, jedziemy na początku sprzedaż soję, po czym przekimiemy się i ten przewiniemy czas do lipca, żeby nam urosła pszenicka. Jedziemy sprzedać właśnie sześć ton soi, które przypomniałem się, że mam. Na live odkryłem, że mam soję do sprzedaży. Yy, no, także wy to jeszcze dzisiaj zobaczycie, więc jeszcze miłej niedzielki życzę. Odpocznijcie sobie tam. Eee, świetna cena, jedziemy na ciufcze, no dobra. Tak? No także jedziemy, ale nie wiem gdzie, gdzie są ciufcze. Zaznaczyłem to w końcu czy nie? Oznacz, oznacz miejsce. Jezus, czemu nie wiem, tu... Yy... Powie mi ktoś... Dobra, to są pociągi, dobra. P, później nie widzę, że to jest z wielkim, no. Piękne oświetlenie, bardzo mi się spodobało. O, jak widzicie, chwasty znowu wyrosły. Muszę jeszcze chwasty dodać na marchewce. A nie, te chwasty są starsze. Yy, na marchewce. Kto nie widział poprzedniego odcinku, to serdecznie zapraszam. Jak ja mam tam dojechać? Dobra, tak przejdziemy, nie? W tym odcinku oczywiście, jak to jest odcinek świąteczny, to musi być jakiś nowy nabytek. A to zobaczycie w drugiej części odcinka. Yy, no i co, jutro będzie fajny odcinek z nowej, z czegoś nowego, z czegoś, co jeszcze u mnie na kanale nie było. Znaczy albo było, nie wiem, zobaczycie. Po prostu miałem to na, wpadłem na ten pomysł wczoraj. Myślałem, że go wczoraj nagram, ale no niestety, yy, wiecie, po poście z znajomymi się wczoraj spotkałem, troszeczkę się walnęło, troszeczkę się za dużo wypiło. No i potem, wiecie, wyszło jak wyszło i... No i, no i, no i co, no i tak wyszło, nie? Więc my jedziemy sprzedaż oporową soję. To nie będzie długi odcinek, nie? Bo tylko chcę sobie żniwa, potem zrobić jęczmienia. Nie, pszenicę, przepraszam. O, ty, jak jedziesz dzichu, to go zaraz wynajmę.
Bierz mi jeszcze do wynajęcia pociągu. Tu? Kurwa, jeszcze to zapis jebany. Daję odwiedź. Dobra, wynajęliśmy pociąg, więc udało się to zrobić, to szybko będzie ogarnięte. Dobra, wsiadamy, jedziemy. Piękny Fiat Agro, nie ma tam też, to dość ładny zestaw. Na razie, no to, to będzie taki spontaniczny nowy nabytek na kilka sezonów. Yy, na razie więc myślałem nad ciągnikiem, żeby tutaj kupić, ale potem tak się mówi, że na razie ciągnik nie jest potrzebny, że przeżyjemy z takim saldem, znaczy z trzema ciągnikami jak mam, bo gram aktualnie sam, jak widzicie. I teraz jest pytanie sto punktów. Jak ja to zacznę sypać, to polecą mi pieniądze, czy nie? Czemu tekstura znikła? O, pojedziemy sobie z Karolem Krawczykiem. Halo, czemu nie mogę wejść do ciebie? Ma czternaście motogodzin, więc wiecie, że bardzo mało mamy na tej serii. No ale nie mam co robić. Oskara dalej nie ma, ale już coraz bliżej niż dalej, nie no, jeszcze daleka droga. Dobra, jest moja soja piękna. Nie przygotowałem się na dzisiaj trochę, za bardzo. Muszę... Mam nadzieję, że z tej słomy będzie, z tej pszeniczki, co będziemy kosić, będą fajne pieniądze. Taki mam cel, żeby z tego coś tam fajnie posypało. Dobra, jedziemy łoporowo. No i szesnaście tysięcy przy tego wpadło, dobra. Eee, idziemy szlafengen do Lipsa. No. Mam nadzieję, że już urośnie wszystko, jeszcze też zaczął pada, to niedobrze.
O, coś wypada na promocji. O, na pewno kup... Nie, nic dzisiaj nie kupimy. pięćdziesiąt dwa tysiące na naszym koncie. Idę sprawdzić, czy urosło. O Boże, co ja klikłem? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, Andrzej, o Jezus. Znajdek nie zbieramy na razie. To dziadostwo chyba nie chce w ogóle urosnąć. Nie wiem, kiedy to, to chyba w sierpniu dopiero urośnie. Więc jedziemy jeszcze spać. Rzadko jest na odcinku spanie, więc mówię. Dobra, przepuść mnie tu. Andrzej, przepuść. Co? Jakieś nieobecne, niemożliwe. Boże, co za debil. No jak nieobecnie? No to fajnie, chłopak. Fejki na odcinku muszą być, zwłaszcza, że szybko chcę to nagrać, żeby to było na jutro na kanale, to nie. Się musiało coś zepsuć. O, naprawione. Elegancko tamtego. Ja nie wiem, czy ja debil nie robię źle, bo mi soja urośnie. Będzie w jednej dawce, no trudno. Oskar uporzył w złej fazie to zaczął, yy, no, kosić, yy, siać. To jest na promocji niczego, czekaj. Dawaj spanie. Mogę sprawdzić, ale to mi się wydaje, że nie, teraz dopiero tu rośnie. Także pośpicie się trochę ze mną tutaj. Mam nadzieję, że marchewki jeszcze nie będą urośnięte, że tam przynajmniej jedną dawkę nawozu zrobię, nie? Bo kapa będzie, jak tam będzie tylko jedna dawka. A nie wiem, kiedy się marchewki. Coś na promocji J C B, to nie jest akurat tak złe. Powie, powiecie, że to się... Gotowe do zbioru. No to fajnie, a tu nie ma w ogóle dawki nawozu. siedemdziesiąt tysięcy litrów podobno ma nam stąd dać. No to uważam, będzie co będzie kopać. Yy, no dobra. A nie. Potencjalny plon sto czternaście. Potencjalny zysk. Aha, siedemdziesiąt. Co? Na soję jeszcze jedną dawkę przynajmniej sobie rypnę, więc dobra. My się nie przejmujemy tym, tym soją, ani niczym. Idę to sprawdzić jeszcze. I mam nadzieję, że to tam już będzie urośnięte. O, jest, dobra. Mamy urośniętą pszeniczkę. piętnaście, trzynaście ton. No to dobra, to jedziemy tam. Nowy nabytkiem dzisiaj nie będziemy zrobić, dopiero w następnym odcinku. Bierzemy jakieś siko. No i co, no i jedziemy. Sierpniowe żniwa pszenicy.
Dobra, łoporowo idziemy. O Jezus, żeby mi ten wózek nie spadł tylko, dobra. No jedziemy naszym pięknym case'ikiem. Jestem wielkim fanem tego case'a. O Jezus, nie to klikłem, przepraszam. Fowa na trzydzieści. Ja wam tą drogę, wiecie co, nie będę nagrywał, także widzimy się na... Albo dobra, w sumie wam, dobra, pojedziemy. Dobra, idźcie. Piękna wież. Piękne teksturki, piękne wszystko, tu jest rampa para, o, trzeba uważać. Dobra, skręcamy. Jeżeli w kolejnym odcinku będzie wykopywanie marchwi. No bo taki mam zamiar, bo soja dopiero będzie chyba we wrześniu czy w październiku. No też jest w przedostatniej już fazie, no to we wrześniu. Czyli będzie jedna dawka nawozu. No trudno, zapomniałem, moja wina. O Jezus! Boże, zapatrzyłem się. Przepraszam, nie wiedzieliście, co ja zrobiłem właśnie. Odszczepiamy. Dobra. No to idę w dół. Na słomę to ma lecieć. Kurde, nagrywam to już szybko wrzucam i ten... I co? I idę oglądać mecz. Bo dzisiaj gra Arsenal.
Pierwsza żniwa na nowym polu. W następnym sezonie chyba będę się, chyba może się kupi, że uda kupić jeszcze jedno pole. Zaraz po żniwach. Nie wiem, nie wiem, zobaczymy. No soję będziemy mieli w czerwcu na sprzedaż, marchewki pewnie w styczniu czy w grudniu będą na sprzedaż. Jeszcze będę je w tym sezonie chyba jeszcze, w, jak będę miał osobę, która by była chętna, to jeszcze będziemy tak kopać jak ostatnio, a jak nie będzie osoby chętnej, to po prostu w palety będę to robić, nie? Taki mam plan i zamysł. No kurde, po jednym przejeżdżasz tyle. Szybkie żniwa, bo tu będę siał na marchew, yy, rzepak. Marchewka będzie w kolejnym sezonie na chyba nowym kawałku jakimś, który zostanie przez nas kupiony. Tak mi się wydaje. Dobra, jedziemy. No piękny case'ik, idealny to ten taki początek serii ten case oddaje. Owsianka to jest, przepraszam, pszenica, co ja mam z owsianką? Sorry, że tak dzisiaj bez przygotowania, bez dupereli, ale no chciałem to na szybko nagrać, żeby jednak coś dzisiaj było. Bo obiecałem, że w, w sobotę, w niedzielę i w poniedziałek będzie. W sobotę było, jak ktoś nie widział, to serdecznie zapraszam, bo już się w soi. No ale akurat mam, spodobało się i mam ochotę i chęci grać na zielonce, więc to jest wielki plus, że ja mam chęci, Oskara nie ma. Może uda mi się Arka tutaj zaprosić, by mi pomógł. Bo ten zbiór marchewki to będzie dość ciężka sprawa, uważam.
Dobra. Uj. Hamulce ma trochę. Jak to taki kombajn, ale ładny jest kombajn. Idealnie się na tą serię tutaj spasował. Dobra, ja włączam pracownika. Yy, jejku. Wsiadamy do naszego Mustanga wielkiego. Kurde, ale u mnie trochę wieje, to niedobrze, niedobrze. Idziemy polny, będzie szybciej. No ostatnio, ty, ja jestem w siódmym niebie, bo mi się uda nagrać już, to jest trzeci odcinek, który nagrywam z tej serii, a zawsze, a normalnie trzy odcinki, zanim wyszły, zobaczycie, to nie wiem, dwa miesiące minęły. Bo zawsze był jeden na, jeden na, jeden na miesiąc, mieliśmy taką frekwencję z tej serii, ale... A naszej kolonii to się też niedługo wszystko dowiecie, co jak z kolonią, kiedy wróci, jak wróci. Bo dopiero nagrałem jeden odcinek, tak, i był live, nie? Także no, kurde, jutro rany poniedziałek, śmigus dyngus, więc będzie ciekawie. Trzeba będzie jechać polać ludzi, kobitki, pamiętajcie, facetów się nie leje. Ale w ogóle tutaj pojechałem, bo tak się wygadam z wami, a dobrze, da. O, horsik. Może dodam tutaj Horsza D L C. Tam kilka fajnych rzeczy jest. Piękny kawałek tej marchwi. Mam nadzieję, że odda. Że pieniądze będą z tego dość fajne. Jakby z tej marchwi około sypu, nie wiem, strzelajmy sto pięćdziesiąt tysięcy. Jest i z te... Przejechałem sklep. Się zagadałem. No dobra, staniemy na raz, przejedziemy z drugiej strony, przepraszam. Jeżeli by, jeżeli bym zarobił tego około czterdziestu do pięćdziesięciu tysięcy, to uważam, że to byłby fajny zysk. Zresztą to jest tylko sklep. Idziemy kupić nowy nabytek. A gdzie się wchodzi do sklepu?
Mam włączone te wszystkie chudy, nie? Dobra, uznajmy, że jesteśmy na sklepie. Promocję to widzieliście. Kupujemy przyczepę samozbierającą marki Pottinger, Boss Alpine, no bossem jest ten Sigma, to będzie Boss. Za trzydzieści tysięcy, no zostaje nam dwadzieścia dwa tysiące na koncie. No niecałe dwadzieścia jeden i pół, ale fajna, ponieważ nie wiedziałem, co tu wziąć. Nie chciałem prasy, mówię, a samozbierająca zawsze to jest jakaś opcja, wiecie, taka, taka dość fajna. Bo mamy ją nie, do New Hollanda, ona nie będzie u nas aż tak długo, myślę trzy cztery sezony max, ją się wymieni na coś większego, bądź już wtedy na prasę. Także potem New Hollanda po nią przyjadę, a my jedziemy na żniwa, dokończymy i będę kończył ten odcinek. A tak jak mówię, chcę to jeszcze dzisiaj wrzucić. O Jezu, co tu się stało? Dobra, ruszaj. Jedziemy. No, nie mogę czekać kolejnych tego będzie. Może być trochę kilka dni przerwy z tej serii, dlatego że jeżeli Arka nie, Arek podobno że tam był chory, nie wiem, czy mi się go uda naciągnąć, żeby nagrać ze mną tutaj odcinek. No ale może się uda. Oby. Ale Boże, klikłem w... Co tu się dzieje? Aha, bo przepuszczałem ludzi. Dobra. Ja miałem to wczoraj nagrać, ale tak jak mówię, byłem ze znajomymi się spotkałem, umówiony byłem i nie było jak. No i wtedy, i tak się potem dzieje, że nie było wtedy jak i co nagrać. Nie było możliwości, a dzisiaj wiecie, rodzinka przyszła do mnie, więc nie było, spędzałem z nimi czas, a z farmingiem grą mówię, poczekam. Aż tak późno jeszcze nie ma, żeby się zobaczycie to o osiemnastej, więc uważam, że aż tak późno jeszcze to nie jest. Zdjęcie do miniaturki i już mamy. Mam nadzieję, że to już mi jeszcze, bo jak zostanie jakieś... Chociaż i tak to będą jedyne pole, które mamy do koszenia. O, takie będzie lepsze zdjęcie chyba. Albo takie, eleganckie, dobra. Sesja zdjęciowa zrobiona. Nie chcę wejść do Fiatagri. Chcę wejść do Casika. Dobra, ostatnie kilo. Odpalamy kosiarkę. Dosłownie to ma dźwięk jak kosiarka. Także będzie co zbierać, tą słomę będziemy zbierać. No może do nas, bo mam w planach kupić już niedługo te prosiki.
I troszeczkę się tymi świniami pobawić przed przebudową jeszcze, bo tą przebudowę, wiecie, to tak jak było na początku mówione, że będę chciał trochę, może nie często, ale żeby nie jak na odkopa były dwie przebudowy i o jedną została na długi czas. Tu chcę trochę częściej robić te przebudowy. Bo mam fajnie, bo wiecie, tu jest europejski styl, więcej budynków jest i się trzymam. Europejski styl jest taki fajny, że on pasuje na każdą mapę. No, nie ukrywajmy, troszeczkę na Elm Creek. Właśnie mógłbym od kopa też w końcu coś nagrać. E, e, wiecie, styl amerykański najładniej, najlepiej pasuje właśnie na amerykańskich gospach, e, amerykańskich mapach. Więc to był taki problem, że no tam gospa musiała być w stylu bardziej amerykańskim, nowoczesny, wielkim, a tu się mogę pozwolić i na jakie starsze, i na nowsze, więc tu jest, mam pole do popisu naprawdę. Co mi powie wyobraźnia, po prostu zbudować i grać, nie? No ale to dość, dość fajnie sypie. No pole jeszcze zakupił Oskar, nie pamiętam kiedy, ale to jest jego pole zakupione. Na tym polu tak naprawdę tylko robiłem opryski, nie? On tutaj siał Fiatagrym. To, to samo co ja w poprzednim odcinku, jak soję siałem. Mm, teraz tu będzie rzepak. Dwa pola rzepaku, trzeba zarabiać pieniądze. Trzeba w inne uprawy iść, bo jeszcze rzepaku tutaj nie mieliśmy. Albo mieliśmy? To jest pierwszy, nie, to jest drugi sezon chyba na tej mapie, tak, drugi. Także zobaczymy, może być tak, że w następnym odcinku będzie zbiór tej słomy stąd. Bo to też zależy, czy jak będę zbierał te buraki, tak? Boże, marchewkę, przepraszam. Bo jeżeli będę zbierał tak, jak ja mówiłem, czyli wynajmę sobie kombajn w wypożyczeniu, bo ja nie wiem, czy mój nie może, mój chyba nie może. Żeby robić palety, no to mi nikt nie jest do szczęścia potrzebny, sam się dam radę. No a jeżeli chcę robić, jeżeli yy, udałoby mi się ogarnąć kogoś, no to potrzebuję jeszcze jedną osobę, tak? Do, żeby jechać, obok mnie jechać, nie? No ile tak obstawiam, tak sto trzydzieści ton jakby dało. Czekaj, to się obliczę. Kalkulator. To wyszło, jakby było te sto trzydzieści ton i około czterysta euro byłoby za tonę, to mam, to zarobię pięćdziesiąt dwa tysiące. No to uważam, to jest świetny zysk. Zwłaszcza, że to są fajne, tanie pole, nie? Ty, no to tu już tak dużo nie zostało. Dwa przejazdy? Trzy.
Oglądam na B T G, to mam teraz dwadzieścia jeden tysięcy. Jeżeli by sypał w tym sezonie znowu takie... Jeżeli by sypał dziesięć tysięcy soi, to ja uważam, to będzie fajny wynik. Chociaż może nawet więcej, chociaż nie jest tam tego małego, tak dwie tony da będzie dobrze. Bardzo uwielbiam na tej mapie shadery, oświetlenie mi się tu podoba. No i podobają mi się zestawy. Fiat Agri jest u mnie bardzo, Fiat Agri jest bardzo mało spotykany gdziekolwiek, ładnie pasuje. Znaczy ogólnie te sprzęty tu pasują. I Steyr pasuje tu ładnie. I ślicznie pasuje właśnie oto ten Combine Case. Yy, mogę zdać, że go na wrzosach mam, ale nie będę z niego chyba nic nagrywał. Znaczy tam mam większego. Chociaż może coś się uda nagrać z niego, ale zob- pożyjemy, zobaczymy. No ale z tego to ja mogę nagrywać, nie? Bo to mi się tak podoba, to był w dziewiętnaście jeden z moich ulubionych kombajnów, nie? Jak go ma dwadzieścia sześć robił, albo dwadzieścia cztery, pamiętam tam miał nick, no to był top. Może, wiecie, to jest fajne, że nie wiedziałem jaki kombajn wziąć, mówię Bizona nie chcę. Mówię jaki tu kombajn wziąć i ten, nie chciałem Claasa. Claasa może tu zobaczycie w przyszłości jako drugi kombajn. Mhm. Taki case'ik z Dominatorem przez jakieś kilka sezonów by oddało moim zdaniem. Nie, z New Hollandem nie, bo jakoś mi się tak case i New Holland razem by nie pasowały. Ale z Dominatorkiem. Można sobie pomyśleć, ale wiecie, jak mam jest na razie mało pól, jestem sam, no to po co mi dwa kombajny, nie? Ale wydaje mi się, że postaram się ogarnąć Arkę albo kogoś na jeden odcinek z Zielonki, tylko dlatego, że te palety chcę pójść na po przebudowie, specjalną sobie halę zrobić taką, żeby wiecie, tam fajnie palety trzymać, byłby top. A teraz póki jeszcze mam tam gdzieś świnie, tam też można trzymać zboże, marchewki, tam jak było poprzednio, więc chyba postaram się tak to zrobić. Jakie jest zwiększone zapotrzebowanie? Jezu, co jest pełne już? O kurde. No to się tego nie spodziewałem. No to trochę więcej sypnie niż powinno. Aha, bo ja zrobiłem przecież poprzecz... pół przejazdu, poprzeczniak, no to dobra, no to dobra, jednak mogę sypać tak. Zresztą my też to zarobimy, więc czy będzie nowy nabytek spoko, no. trzydzieści tysięcy to w sumie jeszcze też nie jest tak źle. Pewnie go sprzedamy za kilka sezonów, za dwadzieścia dwa, pięć około. Bo ja nie, bio, nie traktuję tego samozbierającego jako coś na dłuższą metę, tylko po prostu żeby, żeby coś było, tak. Dobra, sypiemy. Ile on ma pojemności? Dwa, piętnaście czy dwanaście? To jest pytanie sto punktów. O, do meczu, do meczu piętnaście minut zostało.
No mówię, jakby dziesięć ton soi dało, no to mamy dwadzieścia pięć tysięcy plus pięćdziesiąt tysięcy za marchewkę, to już mamy siedemdziesiąt dwa tysiące. osiemdziesiąt tysięcy zysku z samych zbóż, jak na taką małą gospodarkę w tym sezonie. To uważam, to by było świetny wynik. No za osiemdziesiąt tysięcy, no to już można coś kupić. Nie dość, że pola. I to dużo, bo to są tanie pola. No to jest akurat realne. Bo one też nie są takie wielkie jak na Elm Creek, czy tam na H, B, H, no tamta druga, nie pamiętam jak się nazywa. Ale też z jednej strony, yy, wiecie co jest jeszcze z jednej strony? Można jakiś ciągnik wtedy kupić, nie? Używkę. Była Valtra, mogę zdradzić N K, ale myślałem, czy jej nie kupić, ale stwierdziłem, że na razie trzy ciągniki, pobawię się nimi. Mafia takie, tak jak właśnie, tak jak John Deere nad chłopa, to jest ikona tej serii, on zostaje z nami do końca, a reszta ciągników to co jakiś czas będą wymieniane, więc na New Hollanda i Steyera też przyjdzie kiedyś pora. Case'ik też pewnie odjedzie, ale Case'ik jeszcze długo, długo. On to jeszcze się nudzi, on to jeszcze nie ma co robić. Ale mówię, ta seria mi się podoba, bo to jest bardzo fajna seria pod rozwój. To jest coś jak... Ta seria mi się jeszcze bardziej podoba niż Pyskowice, bo to jest na średnich maszynach i w większy rozwój, bo co jak co, jak uwielbiam mapę Pyskowice i bardzo mi się podoba, to ta mapa jest jeszcze lepsza. Więc uważam, że ta mapa to jest top. Jeszcze dwie tony? Nie, to na pięćset około. No to i tak. Dobra. Ale fajna jest ta górka, tu chodź tu. Dobra, zmieścimy. To będzie około czternastu ton. No będzie czternaście ton, więc odpowiedni wynik. Nie będziemy opijać nowego nabytku, bo wczoraj było pijane, więc <laughs> nie opijamy nowego nabytku, bo to tylko samozbierająca. Tylko albo aż. No samozbierająca to też fajny nowy nabytek. Taki mało spotykany, a fajnie można się pobawić. No i żniwa zbożowe na ten sezon zakończone. Teraz tylko soja i co, koniec. Ile? czternaście to będzie, nie? Przejdzie. No, czternaście dwieście. Także tym pięknym zestawem, pięknym akcentem, pięknymi shaderami. Przepraszam, ten odcinek taki monotonny, tak dziwnie mówię, no ale jeszcze trochę jeszcze gardło mnie boli, bo wczoraj dużo krzyczałem, śmiałem się, śpiewałem, wiecie, piłem, wiecie, że rozumiecie. Yy, I wczoraj tak późno go zobaczycie, ale siła wyższa, pamiętajcie, spędzony czas z rodzinką jest najważniejszy. Yy, I co, życzę jeszcze udanego wieczorku, bo to wieczorkiem, zobaczycie po południu, jakiego smacznego coś będziecie jedli i co, jeszcze raz wesołych świąt. Yy, I co, i zapraszam, wyczekujcie, stawcie łapkę i suba i zapraszam i wyczekujcie na jutrzejszy odcinek, bo jutrzejszy odcinek będzie bardzo fajny, o ile się wszystko uda. Dopiąć na ostatni guzik, ale powinno się udać, ale trzymajcie się za to kciuki i co, do następnego, trzymajcie się, elo.